Dla ciebie sprawa absolutnie wyjątkowa?
No tak, bardzo, bardzo wyjątkowa. Nie tylko dlatego, że gram w Hiszpanii, nie tylko dlatego, że na co dzień mam do czynienia z tymi zawodnikami i zawsze chcę się na nich mścić za wszystkie porażki w Maladze. To no, chciałbym się zemścić za ten Eurobasket 2015, gdzie też byliśmy niedaleko ich pokonania i gdzieś tam się nam nie udało. Oczywiście to jest inny skład, my jesteśmy innym zespołem i tak dalej, ale jesteśmy w super sytuacji. Jeden mecz nas dzieli od półfinału i wszystko tak naprawdę może się zdarzyć. No, Hiszpania do tej pory grała różnie. W meczu z Serbią naprawdę zagrała wyśmienicie, ale no zobaczymy. Na pewno będziemy walczyli do samego końca, bo wiemy no, o co gramy.
Dzisiaj taka zabawna historia na meetingu, że trener Miłoszewski przedstawiający zawodników mówi Ricky Rubio, pod spodem ma charakterystykę i właściwie na tym mógłby skończyć, nie musiałby nic dodawać, że on robi to, to, to czy tamto, bo to jest taka półka graczy, że właściwie.
No wiadomo, no, zawodnicy, którzy się interesują, a myślę, że każdy z nas tutaj 12 się interesuje koszykówką, to wiemy, kim jest kto, jakie są jego mocne, słabe strony. Oglądamy ich tak naprawdę na co dzień i wiemy, czego się po nich spodziewać, więc myślę, że tutaj nas raczej niczym nie zaskoczą. Musimy po prostu starać się bardziej szanować piłkę, nie tak jak w meczu z Argentyną i grać z dużo większą energią i myślę, że no nie jesteśmy na pewno na straconej pozycji.